Dziękuję, dziękuję bardzo. Jaki jubilat, takie oklaski. A w ogóle miałem taki, bo ja cały czas mówię o scenie, bo mi się pierwsza scena pomyślała, jak, jaka była moja pierwsza scena. To był zwykły taboret. Taka sama podobna uroczystość, z tym, że dwie butelki były pod spodem w domu, nie? I w pewnym momencie taki szkrab czteroletni przy latach gdzieś po, po domu, nie? I mówi, powiedz wierszyk. I taki na takim taborecie stoi. I tak człowiek się zastanawia, tu jest daleko do ziemi. Ten, ten taboret, wiem, że dwa dni temu był naprawiany, czy trzy dni po raz kolejny. I tak się zastanawiam. I powiedz wierszyk. No ale jaki? No to krzyczy ktoś, mówi, rymowany. No jaki wierszyk rymowany? Wszystkie wtedy wierszyki to znałem do rymu. No dobra, już od powietrze. Złapałem, chcę coś mówić, ukłoń się. No i wszystko zapomniałem. I znowu na nowo. No to ukłaniam się ledwo, z tyłu nie mam żadnego zabezpieczenia, stoję tutaj w powietrzu.
No.
Jaki ten wierszyk ma być? Pamiętasz, nie? Co to było? I w Łęgu było, i w Borowiczkach było, nie?
Coś tam, coś mi się kołacze już.
No i w końcu człowiek nabiera powietrza. Ukłoń się. No to się ukłoniłem ponownie, jakoś nie, nie przetrzymałem. Mów wiersz. Morze nasze morze, w morzu stoi dziewczę chorze. Obok z dala słychać statków gwizdy. Woda sięga jej do kolan.
No.
Taki to był wiersz rymowany. No. A gdzie rym?
Jak wody
No a jak wody przybędzie, to i rym będzie. No. Dziękuję bardzo. Resztę może powiem później.
To znaczy, Krzysiek, słuchaj, Krzysiek. Ja pamiętam, że jakieś teatrzyki to myśmy robili we trójkę.
No było, no ja pamiętam.
Pamiętasz? No.
U babci, bo się spotykali.
Nie, to takie szałasy gdzieś tam na było takie.
Kiedyś były szałasy się robiły.
No.
No nie, oni to zaraz komputer by chcieli.
No.
Wspominam, jak się potrafi złota zupę tego się.